Ok. Dzisiaj krótki filmik dotyczący elektrycznych szyb w Meganie 2. Tutaj mamy szyby impulsowe, czyli takie, które przy dłuższym kliknięciu same się podnoszą oraz opuszczają. Nie musimy ciągle tego przycisku trzymać. Po tym je poznacie. Natomiast w budowie różnią się od tych standardowych, od tego standardowego mechanizmu tym, że dochodzi tutaj przy silniku taki moduł komfortu. Tutaj mamy wtyczkę bodajże na 6 pinów, natomiast przy standardowym silniku mamy wtyczkę na dwa wtyki po prostu. Plus rozwiązania standardowego, czyli nie tego impulsowego, jest taki, że możemy sobie pomóc prostownikiem w momencie, kiedy będziemy musieli awaryjnie podnieść taką szybę bądź opuścić. Natomiast przy tym rozwiązaniu no niestety nie mam takiego patentu, żeby szybę podnieść bądź opuścić z zewnętrznego zasilania. Ok, co w tych układach się najczęściej psuje? Jeżeli już zdejmiecie boczek, to będziecie widzieli, czy linka jest napięta, czy może gdzieś spadła, gdzieś się przecięła, pękła. Czasami po prostu strzelają linki. Miałem też przypadek auta, w którym ten ślizg się połamał i szyba po prostu wyskakiwała ze ślizgu. Także to odnośnie samego mechanizmu. Są problemy z silnikami, ale zdarzają się sporadycznie. Psują się moduły komfortu. Objawy zepsutego silnika są takie, że po prostu silnika najczęściej nie słychać albo słychać jakieś zwarcie. Z modułem komfortu jest tak, że mamy problem z podniesieniem, z opuszczeniem szyby. <clears throat> Przepraszam, raz po prostu szyby się opuszczają, innym razem się nie opuszczają. To najczęściej moduł komfortu jest za to odpowiedzialny. Też czasami nie możemy impulsowo podnosić szyb. Także tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o po prostu przerwaną linkę, słyszycie kręcący się silnik, natomiast nic się nie dzieje.
Także tak to wygląda. Najczęściej spotykam się z usterkami tego typu, że nawalają włączniki. Co jest takiego charakterystycznego? Jeżeli Wam nawali włącznik, na przykład ten, to automatycznie nie będziecie mogli podnieść ani opuścić tej szyby zarówno z tego włącznika, jak i z tamtego. Także ja zawsze diagnostykę zaczynam od tego, że sprawdzam włącznik. Wymieniam go i albo jest problem tutaj, albo jest problem przy panelu u kierowcy. Także z tą usterką najczęściej się spotykam. Czasami, tak jak mówię, układ sam się zacina, tak jak widzicie, ta szyna jest delikatnie przesmarowana. Jeżeli pojawiają się jakieś problemy tarcia, silnik potrafi się spalić. Moduły też się psują, najrzadziej się psują z tego co widzę silniki. Dobra, w zasadzie to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach bądź na maila. Na moich aukcjach na Allegro znajdziecie części, które pozwolą Wam naprawić Wasz układ elektrycznych szyb w Megance. Znajdziecie również na tym kanale YouTube informacje o tym, jak zdjąć tapicerkę szybko i tak, żeby niczego nie połamać i dobrze zmontować. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Do następnego razu. Cześć.